I cześć siemanko, z tej strony AmiYT i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w, jak widzicie nawet po tytule i po tym wszystkim, w TikTok OBBY. Trochę mi się zmienił głos, sorry. I co? Zaczynamy? Nawet kupiłam sobie taką bluzeczkę w katalogu, polecam. Dobra, zaczynamy. Hop, hop, hop. Ile jest stage'y? Chyba 100. No, chyba 100. Dobra, lecimy. Hop. To proste. A później znowu będą trudniej. No. O nie. O, patrzcie, co mam. Co się stało? Aha, dobra. Mam takiego selfie stick. Hello. Jak macie TikToka, możecie napisać. Napiszcie, czy macie TikToka. Ja mam. Nazwę dam w opisie. Serdecznie zapraszam. To jest jakiś żart. Nie przeszłam. Ale dobra, nawet lepiej. Trochę mam głośną klawiaturę. O nie, ktoś przeze mnie spadł. Pewnie będzie się czepiać, dlaczego gram strzałkami, ale <clears throat> po prostu tak mi jest łatwiej. Jestem przyzwyczajona do AWD i S. Tak? Mamy stage 7. Proste te obby. Na luzie. I bardzo przepraszam, że tak długo nie było odcinków. Nie miałam po prostu czasu, ale teraz są wakacje i mogą być wcześniej. Znaczy, są teraz wakacje i mogą być no odcinki, jak to powiedzieć, cały czas, codziennie. Spróbowałabym codziennie, a chyba będą co tydzień. A dzisiaj to wam wynagrodzę to i postaram się zrobić live'a. Dokładnie. Także zostawcie łapki w górę. O nie! Jesteśmy już na stage'u 10, a ja zapomniałam powiedzieć o subskrypcjach. Dokładnie.
Zostawcie suba. Dobijamy 500 subów. Właśnie dzisiaj będzie live z okazji 400 subów. No po prostu jesteście kochani. Wbiliście 400 subów już. Jeszcze trochę i będzie 500. Po prostu w szoku jestem. I dziękuję. I właśnie, na dole macie przycisk subskrybuj. Subskrybuj, napisz komentarz, czy ci się podobają takie odcinki, czy chcecie więcej OBBY, czy chcecie jakieś tajkuny, czy inne gry, czy jakieś strzelanki. Piszcie, piszcie. Jak macie TikToka, weźcie, napiszcie, że tak macie, jak chcecie, możecie swoją nazwę, może ktoś bije. Ja serdecznie zapraszam na mojego linka, nie dam w opisie, no bo się nie da, ale dam przynajmniej nazwę. I teraz wybieranko. Patrzcie, jaki mam na to sposób. Ten jest zły. Ten też jest zły, no to ten będzie dobry. O, widzicie? A! O nie! Auć! Spadła! Co się stało? Da, czyli ten jest dobry. Teraz ten jest zły, już wiemy. Ten. O, ten jest dobry. I teraz ten będzie dobry, zobaczcie, na pewno. Wiedziałam. O, prawie bym spadła. Jejku. Da, jesteśmy. Który stage? O, 17. Spoczko. Po jakichś konsolach. Tu mamy znak TikToka. Jej. Po jakichś konsolach. Hop, hop, hop. Teraz pokebole. O nie, najgorzej. A widzicie tam? Widzicie tam jakąś dziewczynę? Jakaś tam jest dziewczyna i win. Ciekawe. Da, lecimy dalej. O nie, teraz to jest to najgorsze. O nie, spadnę. Uff, nie spadłam. <clears throat> Przepraszam, że tak cały czas mówię, ale po prostu chcę, żeby było dobrze. Mam nadzieję, że lubicie, jak dużo mówię. W ogóle jak bijemy 1000 subów, to pojawi się u góry ankieta, będą się pojawiały ankiety, na społeczności będę pisać informacje, tylko trzeba wbić 1000 subów, a trochę to dużo. No nie, jakaś dziewczyna! Kurczę! Przez nią prawie spadłam. Tu jest dużo osób i mi przeszkadzają. Hop. Dobrze nam idzie. Patrzcie, już stage 25. Fajne OBBY.
Ups. O. No, jak skończyłam. Fajne obby, polecam. Link do gierki w opisie będzie na 100%. Hop, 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 hop. Proste. O, teraz hamburgery. A nie, to są cheeseburgery, mniam. Napiszcie, czy lubicie cheeseburgery. Teraz jakiś... O nie, ja właśnie takich nie lubię, że są takie malutkie te i trzeba skakać. Najgorzej. Nie wiadomo, czy przejdziemy całe. Postaram się... O nie! Co ja zrobiłam? Poleciałam do tyłu. Znaczy, miałam iść w tamtą... Właśnie mnie odwraca, widzicie? I poszłam w tą stronę, zamiast w tą. Dobra, idziemy. Dlaczego mi stage'a nie zaliczyło? Halo? Czy ja idę źle? Nie, dobrze idę. Co ja znowu? Jakaś nieogarnięta dzisiaj jestem. O nie, wybieranko. Tak? Tak się nie da sprawdzić. No dobra, róż... O, aha. Aha, czyli takie wybieranko. O, spoko. Nie no, fajnie, przynajmniej nie zabija. Twórca mapy chyba źle zrobił. O, teraz po taki kolejny znaczek TikToka, jej. W ogóle patrzcie, z tyłu coś na bluzce pisze. FP Klocin. No dobra. Teraz kółeczka. Pięknie. O, i zapraszam również Was na mojego Discordzika, Ami Skład. Link będzie w opisie. Jak ja nie lubię, gdy ludzie mi przeszkadzają. No. No i zapraszam na Discordzika, na Ami Skład. Dużo osób już jest, serwerek się rozwija. Może niedługo będzie jakiś konkurs? Nie wiadomo. Więc serdecznie zapraszam. Co ja dzisiaj z tą spacją mam? Nie ogarniam. Klawiatura po prostu się psuje. Tak mogę powiedzieć. Hop. Uff. 36. Ile jeszcze do... A patrzcie, ile mam jeszcze. Ej, to chyba nie będzie 100 leveli, bo patrzcie.
Czy mi się wydaje, czy ten gościu ma lagi, czy cheatuje? On ma... No nie, Ami! Kurczę, jeszcze raz. <clears throat> Bo zagapiłam się jakiegoś gościa, który chyba ma lagi, bo widzieliście, jak tak dziwnie no skakał. Ladżyło mu. O. O nie, nie lubię tego. Jak ja tego nie lubię. Chyba przejdziemy na odcinku całe. O nie, i znowu dedłem. Ile mam już chyba? Ripów chyba mam już. Nie wiem. Napiszcie ile. No i jeszcze znowu złą stronę. To jest takie głupie, że odwraca w drugą stronę. Ja nie lubię tych takich większych no lin. Denerwuje mnie to czasami. I napiszcie, jaką chcecie następny odcinek z jakiej gierki, bo mogę na przykład Tycoon, jakieś strzelanki. Napiszcie, co wam się podoba, co chcecie, jakie gierki polecacie na Robloxie. Zanim włączyłam odcinek, to znaczy nie zanim odcinek włączyłam, tylko zanim włączyłam nagrywanie, to mi się aktualizował Roblox. Napiszcie, czy macie już srebrnego Robloxa, o takiego. Ja mam już srebrnego Robloxa, czerwonego nie ma. Zmienili ikonkę. Teraz po takiej długiej lince. Jesteśmy już no... Wiecie co? To jest chyba... Chociaż... Te OBBY to chyba jest 60 level. O nie, zapomniałam, to też jest wybieranie. Te OBBY to jest 60 leveli? Gdzieś tak? Jednak nie 100. A tu pisze surprise. O, ciekawe. To jest złe. To jest dobre. Aj. A to jest... To jest dobre. Hop. Nawet nie użył. O nie. Nie lubię takiego niewidzialnego. No, najgorzej. Spadłam. Dlaczego?
Dalej, lecimy dalej. I sorki, że na początku odcinka nie ma intra, ale no jeszcze nie mam na razie do montowania programu i na razie nie mam jak po prostu zmontować te intro i do odcinka, więc na razie nie ma na początku. Soreczka. Lecimy dalej. I już jesteśmy prawie na końcu, jak widzicie. W ogóle widać, że to jest nawet takie TikTokowe OBBY, bo są właśnie trzy kolory tylko. Trzy kolory ulubione TikToka. Znaczy, może te są takie inne, ale widać, że najczęściej to jest niebieski, różowy. No i biały. No. O, i teraz po diamencikach pięknie. I jesteśmy na końcu! Oho! Patrzcie! Jaka wielka dziewczyna! Przeszliśmy przed nią. I tu jest jeszcze następne OBBY i w następnym odcinku może w nie zagramy. Jak chcecie. Halo, czemu nie mogę wejść? Hop! No ej! Nie mogę wejść. Halo. Halo. No, ale patrzcie, jak to zrobili. Nie da się... O! Nie da się wejść, mówię takie. O, jednak. I jak zawsze na końcu muszą być takie różne rzeczy. Tu, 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 tu. Na huśtawkę. Która nie działa, oczywiście. A to jest taka dziewczynka. A sprawdźmy, czy to działa. Tęczowe, oczywiście. Tu się... Nie, dobra, to nie działa <laughs> jednak. To staniemy sobie. Staniemy sobie przed tą dziewczynką. O nie. O nie, najgorzej. <laughs> Spadłam jeszcze przed końcem odcinka. O, akurat, w sam raz. A więc... Dokładnie. Kończymy? Musimy kończyć ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, żeby wiedzieć o dzisiejszym live'ie. Na pewno postaram się na 20. Może się nie uda i nie będzie live'a, ale postaram się. Odcinki będą częściej. I zapraszam do subowania. Masz na dole, link do gierki będzie w opisie. Jak macie TikToka, napiszcie i... No i cześć! Pa, pa!